Siemaneczko, z tej strony mechanik wiejski. Kurba, siedzimy w takim samochodzie jak Opel Astra G z roku 99. Problem polega na tym, że padł centralny zamek. Padł centralny zamek i z kluczyka i tak się chujowo kurwa zamknął, że nie można ani kurwa ani klameczką otworzyć, ani z zewnątrz, mimo że bezpiecznik jest odryglowany i chuj. Więc tak, od czego musimy zacząć taką robotę? Najpierw musimy zlokalizować bezpiecznik i czy no wiadomo, czy jest dobry. Jak bezpiecznik jest dobry, po prawej stronie, tutaj kurwa widać, o, w nogach jest sterownik. Trochę słońce świeci, kurwa, ale będzie widać. To jest sterownik od centralnego zamka. I teraz tak, przewody czerwony plus brązowy masa. Jeżeli tu nam przychodzi zasilanie, awaryjnie wiadomo, jak podamy tu napięcie, no to otworzymy w razie W, odreglujemy drzwi, bo siłownik po prostu trzeba, bo drzwi są otwarte, a nie można ich otworzyć. <laughs> Fenomen, kurwa. No i teraz co nam zostaje? To jest bardzo prosty układ. Musimy, wypniemy, braknie mi trzeciej ręki. Kurwa, ale jeszcze to chuj jest, śrubokręta mi braknie. Zaraz tu ogarniemy, kurwa. Odłożę na chwilę telefon. Zostawię was chwilę, kurwa, z kawałkiem przyrządu, a ja wypnę za ten czas, o, sterownik. Właśnie go wypiąłem, bo stwierdziłem przyrządem uniwersalnym, że tam zasilanie jest. Wszystko jest hit Marek Sierocki. Teraz tu mamy dresik elegancki, kurwa. Luksus. Teraz go musimy otworzyć. Zaraz go jakoś otworzymy do środka. Zobaczymy, co w nim piszczy. Ale ja już czuję, że on śmierdzi. Mam węch taki, kurwa, jak dzik, który poluje na kasztana. Już czuję, że on coś śmierdzi. Czyli coś go już tu wyjebało. No znajdziemy razem usterkę, bo na pewno znajdziemy, bo jebie jak sam skurwysyn. Aha, kurwa, o. Nie, czyli już wiadomo, usterka jest znaleziona. Dlatego się drzwi zaryglowały, wszystko się popierdoliło, nic nie chciało się otworzyć. No ale już jest hit Marek Sierocki, taki sterownik mało kosztuje, jest w dostępnym miejscu. Czyli podsumowując, sprawdzamy bezpiecznik, zasilanie do tego gówna. Jeżeli zasilania mamy, wszystko mamy, to tylko tu jest problem. I dalej nie pojedziemy. Musimy nabyć taki sam o takich samych numerach, jak jest na tabliczce. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, zabieramy się za naprawę. Dogramy drugi film, bo to będzie z dwóch części film. Dogramy drugi film, czy to będzie chodziło, czy nie będzie chodziło. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.